Mój Kraków w Radiu Pogoda.
Katarzyna Hnat, dobry wieczór, witam i zapraszam na kolejny program Mój Kraków w Radiu Pogoda na sto dwa i cztery F M. Kolejni goście w studiu już za chwilę, kolejne ciekawe tematy. Będzie oczywiście kulturalnie, ale nie tylko. Dziś o zdrowiu i o zdrowym żywieniu mówić będziemy. Potęga żywienia. Jesteśmy tym, co jemy. To jest tytuł konferencji, która już dwudziestego siódmego września w Krakowie. A naszym gościem w programie jest pani Beata Morsztyn, która jest współorganizatorem konferencji.
Współorganizatorem tej konferencji i ambasadorką kampanii Żyję Świadomie, w tym momencie już kampanii międzynarodowej, która wraz z Instytutem Profilaktyki Zdrowia organizuje właśnie takie konferencje zdrowia.
Ile takich konferencji już zrobiliście w Krakowie?
W Krakowie cyklicznie robimy jedną lub dwie w miesiącu, natomiast na ten moment nie jestem w stanie powiedzieć, ile już się już odbyło.
Mhm.
Bardzo dużo. W całej Polsce, no i mówię już w kilku krajach Europy. Także zaczynamy działać bardziej globalnie, by tą wiedzę przekazywać dalej. Co
Czy już są jakieś efekty? Czy już widać, że ludzie bardziej świadomie kupują jedzenie, dobierają to, co jedzą?
Zdecydowanie tak, ta świadomość coraz bardziej rośnie. Zresztą po konferencjach mamy bardzo dużo takich pozytywnych odzewów, że jednak dowiedzieli się ludzie takich rzeczy, o których tak naprawdę powinni nas uczyć w szkole i to w szkole podstawowej.
Mhm.
Niestety takiej wiedzy nie ma.
No dobrze, a o czym będzie ta konferencja? Bo wiem, że będzie gość specjalny, będzie pani, która będzie o tym wszystkim opowiadać.
Gościem specjalnym tym razem po raz pierwszy w Krakowie będzie pani Bożena Schleicher, też związana z Krakowem, ale wykład będzie u nas robiła po raz pierwszy w ramach kampanii. Jest to absolwentka Międzynarodowego Instytutu Makrobiotycznego w Szwajcarii. Jest też specjalistką w zakresie nauki o żywieniu i posiada ponad dwudziestopięcioletnie doświadczenie w edukacji zdrowotnej. Prowadzi swoje autorskie kursy gotowania makrobiotycznego, seminaria, wykłady z zakresu zdrowego odżywiania i seminaria dotyczące profilaktyki chorób przewlekłych i nowotworowych.
Mhm.
Promuje po prostu zdrowy styl życia. Opracowała też nowatorski sposób łączenia w praktyce zasad makrobiotyki i medycyny chińskiej z terapią odkwaszania organizmu, co jest bardzo istotnym elementem powrotu do zdrowia. Jest również dyplomowanym zielarzem tradycyjnej medycyny chińskiej. Więc tej wiedzy będzie bardzo dużo, ale myślę, że wiedzy bardzo potrzebnej.
Dużo tego. Mhm. Jak ta makrobiotyka funkcjonuje w naszym, naszej codzienności? Bo chyba nie wszyscy wiedzą, o co w ogóle chodzi.
Prawdę powiedziawszy, to myślę, że większość osób nie wie, o co chodzi. Ja bardzo długo też nie bardzo wiedziałam, no gdzieś makrobiotyka, makrobiotyka. Dalej nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, dopiero zaczynam się tak naprawdę uczyć, także też z niecierpliwością czekam na, na wykład pani Bożeny. Ale tutaj myślę, że będziemy się bardzo skupiać też na tym, jak to, co jemy, wpływa na nasze i zdrowie, i nasze samopoczucie. Bo my jesteśmy tak naprawdę cały czas placem budowy. Jedne komórki powstają, inne umierają.
I to, co my jemy, to jest nasze paliwo. I od jakości tego paliwa zależy, w jakim stanie ten nasz organizm będzie.
Mhm. Ale czy w Krakowie już jest taka sytuacja, że my możemy zdrowo się odżywiać? To znaczy, czy mamy wystarczająco dużo punktów, gdzie możemy kupić dobre, zdrowe jedzenie?
Czy wystarczająco dużo, to trudno powiedzieć, natomiast tych punktów sporo jest, powstają nowe. Mamy targi pietruszkowe w Podgórzu, mamy dużo kooperatyw, które przywożą y, jedzenie bezpośrednio od rolników, więc jeżeli ktoś chce, to ma możliwość dobrego jedzenia.
A czy prawdą jest to, że w zasadzie wszystko, co jest w takich zwykłych sklepach, nie jest dla nas dobre? Czy to jest trochę przesadzone?
Może nie, może nie wszystko, no też nie można przesadzać w drugą stronę, że wszystko, co jest w sklepie na półce, to jest trucizna. No niestety warunek pierwszy, czytamy etykiety. Czym skład krótszy, czym mniej to przetworzone, tym lepsze dla nas.
Mhm.
Trzeba czasem lupę ze sobą zabrać albo okulary, bo to jest tak drobnym drukiem, że czasem tego się nie da przeczytać.
Albo są takie skróty, których ja nie rozumiem.
E, tak, jest bardzo dużo, no kiedyś było e, e, różnego rodzaju E, teraz jest to zastąpione czasem takimi nawet ładnie brzmiącymi nazwami, natomiast cały czas pod tym kryje się po prostu chemia, która no niestety jest szkodliwa dla naszego organizmu.
Mhm. Mhm. Czyli, że jeżeli w produkcie z tyłu na etykiecie jest cokolwiek napisane, co nie jest produktem nam znanym, typu mleko, tłuszcz, czy tam jakieś witaminy, tylko jest to taki związek, który dziwnie brzmi, to możemy się domyślić, że to jest skład chemiczny.
To raczej nie należy tego kupować, no zawsze każdy w tym momencie praktycznie nosi przy sobie telefon z internetem, można sobie znaleźć, co to takiego jest i samemu zdecydować, czy chcemy dostarczyć to do naszego organizmu i potraktować to jako paliwo, czy niekoniecznie.
Trochę to będzie trudne, żeby każdą potrawę sprawdzać i googlować, ale może warto przynajmniej kilka produktów naszych ulubionych sprawdzić i później wiedzieć, czy chcę to kupować stale, czy nie. Bo...
Jest jeszcze jeden problem. Niestety te etykietki trzeba czytać dosyć często, nawet na produktach wydawało nam się znanych od jakiegoś czasu, bo te składy potrafią się zmienić.
Mhm. A, no właśnie, to tutaj mamy.
Miałam kiedyś niestety taki przykład ze śmietaną.
Mhm.
Wydawało się, że bardzo dobra, ona kiedyś rzeczywiście w składzie miała śmietanę. Po jakimś czasie okazało się, że ma no niestety oprócz śmietany jeszcze kilka innych dodatków, których w śmietanie normalnie być nie powinno.
No właśnie, jakie to mogą być dodatki, gdybyś mogła opowiedzieć? Tak na pierwszy rzut ucha.
Różnego rodzaju zagęszczacze, polepszacze smaku.
Ale to w takich produktach, które mają długi termin ważności, chyba musi być.
Teraz no pytanie, mamy zawsze wybór, czy chcemy kupić coś, co ma nawet rok trwałości, no ale musi być zakonserwowane, bo inaczej by nie przeżyło, czy jednak spróbujemy poszukać czegoś, ewentualnie jakiegoś zamiennika, który nie jest konserwowany i który zużyjemy na bieżąco.
Mhm.
Czym krótszy skład, no tym trochę lepiej dla naszego zdrowia. My i tak tej chemii zjadamy mnóstwo, gdzieś nawet w jakimś opracowaniu było, że praktycznie zjadamy dwa kilogramy chemii rocznie. No to tak jakbyśmy sobie postawili dwa pudełka proszku do prania i łyżeczką codziennie dosypywali do jedzenia. Bo ta chemia jest wszędzie, to jest w jedzeniu, to jest w kosmetykach, które używamy, w środkach czystości, których używamy w domu. To wszystko ma kontakt z naszym organizmem i to wszystko wnika w różny sposób.
Mhm. Mhm. Niby wszyscy o tym wiemy, ale w zasadzie w jakimś momencie stało się coś takiego, że przestaliśmy cokolwiek z tym robić. W sensie, że ludzie to zaakceptowali, że tak jest i tylko nieliczni próbują to zmieniać. Czy to jest tylko moje wrażenie?
Myślę, że to, to nie jest wrażenie, to chyba tak jest, bo też no, trochę mamy inne tempo życia niż kiedyś. Zwalamy wszystko na brak czasu, no prościej kupić nawet, często mamy się tłumaczą, że one nie mają czasu na gotowanie, wolą kupić gotowe danie i jeszcze odgrzewają to w mikrofali, co już jest totalnym, totalną porażką tak naprawdę, bo to już nie jest jedzenie. Mikrofale w ogóle nie powinny stać w naszych domach, a wiele osób jednak ma i korzysta.
Dlaczego?
No, fale, które podgrzewają nasze pożywienie, niestety zabijają również to pożywienie. To już nie jest pokarm pełnowartościowy, znaczy w zasadzie to już nie jest pokarm.
Czy zabijają wszystkie wartościowe składniki, tak?
Zmieniają strukturę. Ja też nie jestem specjalistą od mikrofal, zmieniają po prostu strukturę naszego jedzenia.
Mhm.
Myślę, że pani Bożena na konferencji powie dużo na ten temat.
Czyli kto z Państwa chce wiedzieć, jak działa mikrofalówka i co robi z naszym jedzeniem i dlaczego powinniśmy ją ograniczać, bo nie wyobrażam sobie, żebyśmy od razu mieli ją wyrzucać, bo pewnie nie wszyscy będą skłonni i zdolni do takiego czynu, ale może ograniczać przynajmniej podgrzewanie w mikrofalówce, to warto przyjść na konferencję, na spotkanie z panią Bożeną. Co do konferencji, czy to jest konferencja otwarta dla wszystkich, czy jest płatna, czy nie, jak się dostać, gdzie szukać informacji?
Konferencja jest otwarta dla wszystkich, jest odpłatna. To jest cegiełka na rzecz Fundacji na Rzecz Świadomego Życia w wysokości dwadzieścia złotych, więc nie jest to jakaś wygórowana kwota. To służy po prostu na, na pokrycie części kosztów konferencji. Wszystkie informacje o konferencji znajdą Państwo na stronie żyj świadomie kropka p l. Tam też można się zarejestrować na konferencję, opłacić sobie taką cegiełkę przez internet. Jeżeli ktoś nie ma możliwości, nie ma dostępu do internetu, szczególnie jeżeli chodzi o osoby starsze, na stronie jest podany mój numer telefonu jako osoby współorganizującej, natomiast ja ten telefon podam. Jeżeli ktoś miałby problem z rejestracją przez internet, to proszę po prostu wysłać es em es a lub zadzwonić.
I wtedy można wpłacić na miejscu, a telefonicznie zgłosić swój udział.
Wtedy można wpłacić na miejscu. Dokładnie tak.
Mhm, to co, podamy ten numer telefonu? To bardzo proszę.
pięćset jeden trzysta osiemdziesiąt jeden sześćset.
Mhm. O, dosyć proste. Kto jeszcze nie zdążył, proszę szybko wziąć coś do pisania, jakąś kartkę i zanotować. pięćset jeden trzysta osiemdziesiąt jeden sześćset to jest numer do pani Beaty Morsztyn, która jest dzisiaj naszym gościem, która zaprasza do udziału w konferencji. A to wydarzenie dwudziestego siódmego września, jeszcze powiedzmy raz gdzie.
To jest w Krakowie na ulicy Szlak sześćdziesiąt pięć w sali konferencyjnej w biurowcu Kłos. To jest takie nasze stałe miejsce. Cyklicznie te konferencje się tam odbywają. Jest to centrum, bardzo dobry dojazd.
Mhm. Jak długo to będzie trwało?
Konferencje trwają mniej więcej trzy godziny.
Mhm. I to jest wszystko.
To jest wszystko, w trakcie jest przerwa, zawsze staramy się zapewnić jakiś zdrowy poczęstunek, czyli no kawę u nas Państwo nie wypiją, <laughs> ale jakieś owoce, jakieś woda, na pewno wodę mamy zawsze.
Jakiś sok, woda.
Jeżeli mamy też jakiegoś fajnego partnera, zdarzają się też również fajne soki, więc zapraszamy, można się posilić w trakcie.
I sprawdzić, co naprawdę można jeść, żeby było zdrowo.
Dokładnie tak.
Potęga pożywienia, jesteśmy tym, co jemy. Tak jest tytuł konferencji. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do udziału, bo naprawdę będzie sporo praktycznej wiedzy. A naszym gościem była dzisiaj pani Beata Morsztyn z Fundacji na Rzecz Świadomego Życia, która zapraszała Państwa do udziału w wydarzeniu i która jest współorganizatorem konferencji. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Mój Kraków w Radiu Pogoda.